Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. 300 zł dają. 300 zł dają za jednego gola reprezentacji Polski. Gola granego za złotówkę, tak jak teraz widzisz. Piękna, siódma promocja powitalna w Forbecie. Promocja, o której powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście witam serdecznie na kanale, zachęcam do zostawienia łapy w górę pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Mamy kilka takich kuponów, słuchajcie, złożonych z kilku dni. Też kupony pod mecz Polaków, o tych kuponach sobie zaraz pogadamy, to jest taki przedsmak tych meczów reprezentacyjnych. No ale mamy piękną promocję powitalną od Forbeta. Tak jak wam powiedziałem, przed chwilą jest to siódma promocja, 6 poprzednich trafionych na plus, nowi gracze zadowoleni, 300 zł na grę było. Ostatnio była promocja w sobotę na zwycięstwo Manchesteru City, oczywiście zielona. Jeżeli ktoś chciałby otrzymać 300 zł za jednego gola Polaków w jutrzejszym meczu, gola granego za złotówkę, to tłumaczę. Pierwszy krok, żeby skorzystać w ogóle z tej promocji, to jest oczywiście założenie konta w Forbecie, bo Forbet organizuje tą promocję powitalną z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Ten link jest przypisany do tej promocji, nie gwarantuję, że z innych linków promocja działa. Absolutnie nie gwarantuję. Jeżeli ktoś chce korzystać, zakłada sobie konto z tego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Warto zrobić weryfikację konta gracza, bo i tak, i tak trzeba to robić i to zawsze się robi. I depozyt, wpłata, minimum 50 zł, jesteś zapisany do promocji na mecz reprezentacji Polski ze Szkocją. Założenie konta, weryfikacja konta, wpłata 50 zł, ale z tych 50 zł ryzykujesz tylko złotówę. Tak jak teraz widzisz, masz postawić zakład na to, że Polska strzeli gola. Po prostu. Ostatnio Krzysiu Piątek 3 gole w meczu ligowym chyba w 17 minut. Lewy bardzo dobre wejście do rozgrywek Ligi Hiszpańskiej. Mamy kim te gole strzelać. Ja mam nadzieję, że tego jednego gola strzelimy Szkocji, bo chciałbym, żeby dalej wszystkie promocje powitalne w Forbecie były zielone. Jeżeli Polska strzeli, a ty sobie z tego skorzystasz, to w przeciągu 48 godzin od końca meczu dostajesz 300 zł w bonusie na grę. Na twoje nowe konto gracza Forbet. Pierwszy krok, szybko i kończymy, idziemy do kuponów. Pierwszy krok to jest założenie konta w Forbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Weryfikacja konta gracza, czyli taki standard i depozyt. Wpłata na minimum 50 zł, to już się z automatu zapisuje. Nigdzie nic nie musisz klikać, szukać, zapisywać się. Za złotówkę z 50 zł z konta głównego dajesz, tak jak teraz widzisz, gola Polaków. Po prostu. Nic więcej nie musisz z tego meczu dawać. Za złotówkę gola Polaków to ma być dokładnie taki kupon. I czekasz. Jeżeli strzelimy, to w przeciągu 48 godzin 300 nagle dostajesz od Forbeta. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem. A ja przechodzę dalej. Przechodzę oczywiście do informacji o konkursie. Zrobimy sobie dzisiaj konkurs. Dzisiaj trochę zaszalejemy.
Na dzisiejszym filmie będzie stówa do zgarnięcia, 100 zł w Forbecie i już wam mówię, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć 100 zł w Forbecie. Subskrybować ten kanał musisz, subskrypcja kanału Obstawiamy, łapa w górę zostawiona pod tym filmem i w komentarzu typujecie, no już dzisiaj, jutro zrobimy taki sam konkurs, dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w jutrzejszym meczu pomiędzy Szkocją a Polską dopisujecie swój nick gracza z Forbeta. Typujecie do jutra do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Forbet nie biorą udziału w zabawie. Standard. Serdecznie zachęcam do zabawy, stuwa do zgarnięcia. Andrzej, proszę mi wpisać w Excelu stówę dla kogoś. I teraz tak, tak jak mówiłem, mamy kilka kuponów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mianowicie 5 kuponów to są takie troszkę long termy, ale long termy na kilka dni po prostu. No mamy debiuty. Mamy na przykład kupon od Piotra, słuchajcie. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem zdarzeń i to są zdarzenia bez wielkich kombinacji. Albo czyste zwycięstwo, albo podpóra ze zwycięstwem. Generalnie idzie tutaj Piotr w stronę faworytów. Znaczy dla niektórych Polska nie będzie faworytem. Dla mnie jest, bo zawsze będzie faworytem. Nawet jakbyśmy z Brazylią grali. Szwecja ma swoje spotkanie z Azerbejdżanem wygrać. Są faworytem. Polska, tak jak widzicie, nie może przegrać ze Szkocją. Obojętnie jaki wynik, bylebyśmy tego spotkania nie przegrali. Dalej, zwycięstwo Portugalii z Chorwacją. No Chorwacja bardzo słabo zaprezentowała się na Mistrzostwach Europy, raczej na przestrzeni tych kilku miesięcy, czy tam kilku, no można tak powiedzieć, za wiele się nie zmieniło. Zwycięstwo Portugalii. Zwycięstwo Hiszpanii na wyjeździe z Serbią. Wszyscy wiemy, jak na Euro zagrała Hiszpania. Zwycięstwo Norwegii, to już jest, proszę ciebie, chyba z piątku, tak? Tak, na wyjeździe z Kazachstanem Norwegia ma wygrać. Belgia ma pokonać również w piątek Izrael, więc tutaj mocno pod faworytów wszystko. I Anglia z soboty ma sobie poradzić w Lidze Narodów UEFA, Liga B to jest swoją drogą, z Irlandią. Więc tutaj generalnie nie jest tajemnicą, że Piotr celuje faworytów. Dorzuca sobie dwie podpóry, poza tym kilka typów na czyste zwycięstwo. Emocje na kilka dni gwarantowane. Dalej mamy kupon od Dawida i tutaj jest już sklejka, słuchajcie, z trzech meczów. Trzy mecze za 1200 zł. Tutaj mamy 11 837, to już się robi poważnie. Podpóra na Polaków, czyli też Polska zdaniem Dawida tego meczu po prostu nie przegrywa, czyli mamy podpórkę, ale do tego over półtora w tym naszym, over półtora gola w tym naszym meczu, minimum 2 gole i minimum 1 gol w drugiej połowie. Więc tutaj mamy taką sklejkę zrobioną, no bardzo fajny kurs nam się wytworzył tutaj z tego meczu Polaków, można powiedzieć, bo 2,42. Dalej mamy spotkanie Argentyny z Chile, to są kwalifikacje do Mistrzostw Świata oczywiście. Tutaj słuchajcie, overek 2,5 goli proponowany i gol Chile, czyli jest gol underdoga, ale jednocześnie jest over meczowy proponowany na kuponie over 2,5 goli. 2,71 z tej sklejki. I jest jeszcze spotkanie Francja-Włochy, tutaj po prostu over 1,5 gola, ale Włosi też mają strzelić jednego z goli. Czyli generalnie na tych dwóch kuponach, a nawet można powiedzieć, że na trzy, nie, bo nie ma gola Polski, dobra, Nie na dwóch kuponach, tylko na dwóch typach. Idzie Dawid pod gole underdogów, Chile i Włochy. Reszta jasna, klarowna, 11 800 zł może z tego wrócić. Bardzo fajny kupon. Dalej mamy propozycję od Kacpra. Taktycznie undery, bo generalnie jeżeli chodzi o graczy, to ja już się nauczyłem, że jeżeli chodzi o graczy, typerów i mecze reprezentacyjne, to są takie dwa obozy, nie? Overy 2,5 goli, mega dużo underów. No i jak widać, Kacper należy do tego drugiego obozu, gdzie twierdzi, że będą undery. Wybrał sobie 6 meczów na undery 3,5 goli. Każdy z tych meczów under 3,5 goli, czyli mogą wpaść maksymalnie 3 gole. Azerbejdżan, Szwecja, Szkocja, Polska, Portugalia, Chorwacja, Kazachstan, Norwegia, Wyspy Owcze, Macedonia, Mołdawia, Malta. Maksymalnie 3 gole w tych meczach i 1000, prawie 500 profitu Kacper księguje. No tutaj nie ma za wiele co opowiadać o tych typach, po prostu jest ładowane w undery i liczone jest na to, że tak jak często to bywa, no powiedzmy sobie szczerze, euro. Tak jak często to bywa, liczone jest na to, że w meczach reprezentacyjnych za wielu goli nie będzie. Przedostatnia propozycja kuponu, którą mamy na dzisiejszym filmie, jest od Adama i to jest ten kupon. To jest ten kupon na 48 tysięcy złotych. Fajnie się złożyło, że akurat przed chwilą omawiałem kupon Kacpra, bo Kacper celował w undery, no ale tutaj mamy propozycję u Adama overów i to takich solidnych. Serbia, Hiszpania, over 2,5 goli po kursie 2,0. Szkocja, Polska, over 2,5 goli po kursie 2,25. Ty patrząc na te szalone mecze reprezentacji Polski, znaczy szalone, takie obfitujące w gole, nie? Na Euro, ja wcale nie powiedziałbym, że u nas będzie under 2,5 goli. A tu masz overa 2,5 goli po kursie 2,25, nie? No fantastyczny kurs. Dalej, Portugalia sama ma strzelić Chorwacji minimum 2 gole, czyli over 1,5 gola Portugalii. Overek 2,5 goli w tym meczu Argentyna-Chile. Myślę, że nie jest to jakieś niemożliwe. Teneryfa z Racingiem Santander, już będzie zara. Druga liga hiszpańska, over 1,5 gola dopchany i jest jeszcze over 2,5 goli w meczu Brazylii i Ekwadoru, też kwalifikacje do Mistrzostw Świata, nie? Tutaj robi nam się kurs 38, czyli bardzo duży kurs, jeżeli chodzi o kupon złożony z kilku zdarzeń, no bo wiecie, na 2,25, 2,0 to generuje, to buduje fajny kurs. 1500 zł pakowane w to, 48 700 może wrócić. Jeżeli nie spartoli się kupon w czwartek i te trzy typy wejdą, czyli over 2,5 goli Serbia, Hiszpania, over 2,5 goli Szkocja, Polska i over 1,5 gola samej Portugalii, no to już nocka będzie ciekawa, bo już over 2,5, już pewnie będzie jakiś fajny cash out. Już w nocy Argentyna, Chile będzie naprawdę tutaj dużą robotę robił. Jeżeli te cztery typy by siadły, to już w ogóle cash out będzie petardowy, bym powiedział, nie? No jestem ciekawy, tylko oczywiście nie mogą się spartolić pierwsze typy, bo wtedy jest gówno wielkie, wiesz, o co chodzi. Więc to jest propozycja od Adama i mamy jeszcze propozycję na dzisiejszym filmie od Wiktora. Mamy tak, gole drużynowe, bo mamy minimum jedno trafienie Polaków, czyli typ, który w ogóle jest w promocji powitalnej w Forbecie. Jeszcze na zamknięcie filmu o tym zaraz powiem, że 300 możesz Za gola Polaków dostać. Jest minimum jeden gol Polaków, są minimum dwa gole Hiszpanii z Serbią, są minimum dwa gole ekipy belgijskiej w meczu z Izraelem. Tak, w meczu z Izraelem. No i Holandia domyka ten kupon. Holandia grająca na własnym terenie, proszę Ciebie, w sobotę z Bośnią i Hercegowiną, więc też generalnie pod faworytów, ale nie 1x2, nie czyste zwycięstwa, tylko po prostu gole. Jeżeli chodzi o przedsmak tych kuponów na zbliżające się mecze, to mamy wszystko. Jutro już ofensywa z kuponami na dany dzień, czyli normalnie czwartek, czwartek, piątek, piątek, sobota, sobota. Tutaj mamy taki luźniejszy dzień, bez meczów jeszcze dzisiaj, więc można było taki materiał skleić. No i to, co miałem na zakończenie filmu powiedzieć, jeden gol grany za złotówkę w Forbecie, jeden gol Polaków z jutrzejszego meczu może dać Ci 300 zł na grę. Jak odebrać sobie tą promocję? Przede wszystkim jest to promocja skierowana do osób, które konta w Forbecie nie mają i możesz sobie to konto założyć z dedykowanego pod tą promocję linku, który znajdziesz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zakładasz sobie konto, weryfikujesz to konto gracza, czyli to, co robi się zawsze, i robisz depozyt, wpłatę na minimum 50 zł. Jesteś zapisany do promocji. Jedyne, co musisz zrobić, to z tych 50 zł z konta głównego depozytowego złotówkę. Jedną złotówkę załadować po prostu na gola Polaków. Tak jak teraz widzisz, Polska strzeli gola i czekasz. Jeżeli strzelimy jutro gola, to w przeciągu 48 godzin 300 w bonusie dostajesz na grę w Forbecie. Też cieszę się, że ostatnie promocje siadły, bo 6 na 6 trafionych promocji powitalnych mamy i oby tak dalej. Osoby zainteresowane promocją, pierwszy komentarz pod tym filmem. Za dzisiaj dziękuję. Dziękuję za oglądanie do samego końca. Uśmiechu na twarzy. Jutro się widzimy. Trzymajcie się, pozdro, siema. Elo i nara!